Dzień dobry, kochani. Chcecie wiedzieć, jaki przedmiot cieszył się największą popularnością na egzaminie maturalnym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jeśli chodzi o wybór przedmiotu rozszerzonego? No chyba nie będzie zaskoczenia, jeśli powiem, że język angielski, ale na drugim miejscu to nie był język polski, to była matematyka. Być może wielu maturzystów przestraszyło się polskiego w nowej formule, natomiast na pewno nie brakowało chętnych. Rozszerzony polski znajdował się zaraz za rozszerzonym poziomem z matematyki. Moja dzisiejsza lekcja będzie właśnie poświęcona temu, jak przygotować się do tego rozszerzenia z języka polskiego, ponieważ rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to ostatni rok, kiedy maturzyści mogą zdać ten egzamin, pisząc wyłącznie rozprawkę na jeden z dwóch wybranych tematów. Dopiero od roku dwa tysiące dwudziestego piątego dołączy do tych tematów jeszcze test, taki test właściwie z lektur obowiązkowych. Kochani, przede wszystkim moje doświadczenia podczas sprawdzania matur na poziomie rozszerzonym powiedziały mi jedno. Wiele osób, przystępując do tego egzaminu, z pewnością ma wiedzę dotyczącą motywów literackich, dotyczącą lektur, ale nie do końca rozumie polecenia. Siłą rzeczy, ponieważ drugi temat był związany po pierwsze z pojęciem antyutopii, pojawiła się definicja, po drugie należało odwołać się do lektury, jaką była Mała Apokalipsa Konwickiego, tak też większość osób zdecydowała się na temat pierwszy, w którym nie pojawiała się żadna wymagana lektura. Było to przenikanie się konwencji fantastycznej z realistyczną i wpływ tego przenikania się na utwory literackie. Jaki był najbardziej oczywisty błąd popełniany przez wielu piszących? Ano nie tylko streszczanie lektur, ale przede wszystkim wskazywanie na fantastyczne elementy w tych lekturach, natomiast zupełne pominięcie tego, co było istotą tematu, czyli przenikanie się tego, co fantastyczne, z tym, co realistyczne. Nie było właśnie tego sedna, czyli przenikania się. Zatem pisząc, osoba pisząca często pomijała ten element, nie mówiąc o tych wzajemnych relacjach między realizmem a fantastyką i co z nich wynika dla dzieła. Na przykład może ono w jakiś sposób ubogacać, poszerzać fabułę, wpływać na rozwój, e, akcji. I tutaj, moi drodzy, podstawowa kwestia związana z przygotowaniem się. Nie mówię, że nie przygotujecie się sami, bo na pewno są takie osoby, które się na to zdecydują i będą pracować samodzielnie. Ale bardzo istotne jest, żeby oprócz powtarzania epok, lektur, w tym lektur z rozszerzenia, Również zajrzeć do słownika terminów literackich. Maturzyście, który przygotowuje się na poziom rozszerzony, nie może być obcy termin konwencja. Nie mogą być również obce różne rodzaje konwencji, bo na przykład poza realistyczną i fantastyczną mamy, dajmy na to, konwencję naturalistyczną, konwencję grozy, konwencję o charakterze na przykład taką kryminalistyczną, czyli mamy tutaj powieści pisane w takim akurat tonie i myślę, że wielu z Was czyta takie. Więc należałoby się zapoznać po pierwsze z różnymi terminami literackimi. Może być temat dotyczący narracji, może być temat um, związany z postrzeganiem czasu w chronologii wydarzeń. Może być temat właśnie dotyczący różnego rodzaju konwencji literackich. Może być temat związany z konstrukcją fabularną utworów literackich. I tutaj nikogo na poziomie rozszerzonym tego rodzaju zadanie nie powinno dziwić. Tak jak w temacie drugim pojawia się termin antyutopia, to również te terminy, które poznajemy w ciągu nauki, czterech lat nauki, związane z literaturą, nie mogą być Wam zupełnie obce. A zatem powtarzając to wszystko, musicie uwzględnić także terminologię literacką, teoretyczno-literacką. Historia, teoria literatury, no i właśnie teksty lektur, także ogwiazdkowanych. Mówi się, że można zdać tę maturę posługując się wyłącznie przykładami z lektur obowiązkowych na poziomie podstawowym. I nie powiem, że nie. Ale zobaczcie, że już jakby nastawiając się w ten sposób, sami ograniczacie się co do wyboru jednego tematu, który wcale nie musi być łatwy. Osobiście uważam, że pisanie tematu związanego z małą apokalipsą i antyutopią było dużo łatwiejsze. Chodziło bowiem o wykazanie, że ta powieść jest jednocześnie powiązana z tradycją biblijną, a przecież nic łatwiejszego przypomnieć sobie chociażby Apokalipsę z Nowego Testamentu. Kolejna kwestia, która jest tutaj dosyć istotna, to także nieunikanie rozwiązywania zadań, które mają związek z treściami teoretyczno-literackimi i pisanie rozprawek. Przede wszystkim przetrenowanie wszystkich tematów, które pojawiły się w arkuszach, czy to próbnych, czy to arkuszach matur, które odbywały się w maju, czerwcu bądź sierpniu na poziomie rozszerzonym i baczne przyglądanie się temu, czy rzeczywiście zarówno w moim stanowisku, jak i w mojej argumentacji cały czas trzymam się swojej tezy, tego stanowiska i trzymam się tematu. Nie odbiegam, nie pomijam żadnego z jego elementów. Moje sprawdzanie matur na poziomie rozszerzonym dowiodło również, że macie dosyć duży kłopot z takim, z taką poradnością językową. Ta nieporadność językowa jest bardzo widoczna, jeżeli ktoś mało czyta i niewiele pisze. Wówczas widać, że ma problem z taką prawidłową składnią i brakuje mu słownictwa. Zatem zawsze będę zachęcała nie tylko do pisania, ale i do ubogacania swojej wiedzy właściwymi treściami.
No i też istotne jest, żeby te wasze prace ktoś mógł sprawdzać, żebyście mogli powierzyć komuś sprawdzanie swojego wypracowania, aby wskazał wam, gdzie są błędy w strukturze, gdzie są błędy w spójności, gdzie błędy rzeczowe, merytoryczne, a gdzie językowe. Bo właśnie ta rzecz, o której powiedziałam na początku, czyli struktura i spójność pracy, to jest kolejny element, który kuleje w waszych pracach na poziomie rozszerzonym. Niemniej jednak nie jest on tak istotny jak błędy rzeczowe, które się bardzo licznie pojawiają. Pomijam tutaj chociażby takie głupie błędy, na przykład stwierdzenie, że Mickiewicz został zesłany na Syberię. Ale są też sytuacje, które rodzą, proszę Państwa, bardzo dużo komplikacji, czyli na przykład matura jest wyzerowana. Chociażby taki przykład, który znam z opowieści innej polonistki, mianowicie wyzerowanie uczennicy matury tylko dlatego, że napisała, iż w Macbecie Szekspira mamy do czynienia z fatum. Przypominam, że fatum jest pojęciem, które powinniście znać przy okazji omawiania Antygony Sofoklesa. Antyczne fatum bowiem było silniejsze nawet od bogów i podążało za bohaterem, nieuchronnie kierując jego losem. Czy Macbeth jednak jest omawiany jako lektura, w której bohater podąża i za nim kroczy fatum, czy raczej bardziej skupiamy się na tym, że Szekspir, genialny znawca ludzkiej duszy, pozostawia bohaterowi wolną wolę? No właśnie. Może się wydawać, że takie rzeczy są do udowodnienia, a jednak, kochani, stają się one przyczyną późniejszego wyzerowania pracy. Dlatego to jest tak istotne, żeby sprawdzał wasze prace doświadczony egzaminator czy egzaminatorka, którzy wiedzą, pod jakim kątem te prace ocenić. I może właśnie dlatego to jest teraz odpowiedni moment, aby zaprosić Was na kurs prowadzony przeze mnie, bowiem Wiedza z Wami w tym roku po raz pierwszy uruchamia kursy przygotowujące dla, do matury dla poziomu podstawowego i rozszerzonego. Prowadzimy zajęcia z rozszerzenia w środy o godzinie dziewiętnastej. Możecie zapisać się poprzez naszą stronę wiedza z wami kropka com kropka p l, a ja Was serdecznie zapraszam, dlatego że to jest czas, który wyłącznie poświęcę moim kursantom i nie tylko. Będziemy się bowiem uczyć tego, co jest potrzebne do matury z rozszerzenia, ale także będzie to czas, abyście ćwiczyli pisanie i to pisanie w taki sposób, żeby ta matura była napisana na jak najwyższy procent. Bowiem ja już mam sporo doświadczenia akurat w takim ocenianiu prac pod kątem maturalnym. Zapraszam Was serdecznie. To jest po raz pierwszy od zasadniczo dziesięciu lat okazja, żeby pouczyć się ze mną w takiej niewielkiej grupie osobiście, zadawać mi pytania, rozwiewać wątpliwości. Czekam na Was i do zobaczenia.